Paweł Gołuch, burza. Kiedy w ciepły dzień za wzgórza, czarna chmura się wynurza, lepiej schowaj się, bo właśnie idzie burza. Ptaki już przestały śpiewać, wiatr do tańca porwał drzewa, świat ciemnieje i zaczyna się ulewa. Coraz bliżej błyskawice rozświetlają okolice, przecinając czarne niebo jak nożyce. Coraz groźniej grzmoty grzmocą, jakby się kłóciły o coś, aż się szyby w oknach zlękły i dygocą. Kiedy burza płaszcz rozwinie, lepiej się nie kręcić przy niej, lecz poczekać, aż jej gniew po prostu minie. Bo pamiętaj, choć tysiące grzmotów właśnie daje koncert, po najgorszej nawet burzy wyjdzie słońce. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. I Lisku, dzięki, że jesteś, i do usłyszenia!